Czytanie z Księgi proroka Izajasza. Spodobało się Panu zmiażdżyć swojego sługę cierpieniem. Jeśli wyda swe życie na ofiarę za grzechy, ujrzy potomstwo, dni swe przedłuży, a wola Pana spełni się przez niego. Po udrękach swej duszy ujrzy światło i nim się nasyci. Zacny mój sługa usprawiedliwi wielu, ich nieprawości on sam dźwigać będzie. Oto słowo Boże. Okaż swą łaskę ufającym Tobie,
Okaż swą łaskę ufającym Tobie.
bo słowo Pana jest prawe, a każde Jego dzieło godne zaufania. On miłuje prawo i sprawiedliwość, ziemia jest pełna Jego łaski.
Pełna jest ziemi ufającym Tobie.
Oczy Pana zwrócone na bogobojnych, na tych, którzy czekają na Jego łaskę, aby ocalił ich życie od śmierci i żywił ich w czasie głodu.
Okaż swą łaskę ufającym Tobie.
Dusza nasza oczekuje Pana, On jest naszą pomocą i tarczą. Panie, niech nas ogarnia Twoja łaska, według nadziei, którą pokładamy w Tobie.
Okaż swą łaskę ufającym Tobie.
Czytanie z listu do Hebrajczyków, bracia. Mając arcykapłana wielkiego, który przeszedł przez niebiosa, Jezusa, Syna Bożego, trwajmy mocno w wyznawaniu wiary. Nie takiego bowiem mamy arcykapłana, który by nie mógł współczuć naszym słabościom, lecz doświadczonego we wszystkim na nasze podobieństwo, z wyjątkiem grzechu.
Przybliżmy się więc ufnością do tronu łaski, abyśmy otrzymali miłosierdzie i znaleźli łaskę w stosownej chwili. Oto Słowo Boże. Alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Syn Człowieczy przyszedł, żeby służyć i dać swoje życie na okup za wielu. Ale
Alleluja, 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 alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jakub i Jan, synowie Zebedeusza, zbliżyli się do Jezusa i rzekli: Nauczycielu, chcemy, żebyś nam uczynił to, o co cię poprosimy. On ich zapytał: co chcecie, żebym wam uczynił? Rzekli mu: użycz nam, żebyśmy w Twojej chwale siedzieli jeden po prawej, drugi po lewej Twej stronie. Jezus im odparł: nie wiecie, o co prosicie. Czy możecie pić kielich, który ja mam pić, albo przyjąć chrzest, którym ja mam być ochrzczony? Odpowiedzieli mu: możemy. Lecz Jezus rzekł do nich: kielich, który ja mam pić, pić będziecie. I chrzest, który ja mam przyjąć, wy również przyjmiecie. Nie do mnie jednak należy dać miejsce po mojej stronie prawej lub lewej, ale dostanie się ono tym, dla których zostało przygotowane. Gdy dziesięciu to usłyszało, poczęli oburzać się na Jakuba i Jana, a Jezus przywołał ich do siebie i rzekł do nich: wiecie, że ci, którzy uchodzą za władców narodów, uciskają je, a ich wielcy dają im odczuć swą władzę. Nie tak będzie między wami. Gdyż kto by między wami chciał się stać wielki, nie będzie sługą waszym.
A kto by chciał być pierwszym między wami, niech będzie niewolnikiem wszystkich. Bo i Syn Człowieczy nie przyszedł, aby mu służono, lecz żeby służyć i dać swoje życie na okup za wielu. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Panie Jezu, Panie Jezu, Jakubowi, Janowi, którzy prosili Cię, by w Królestwie Niebieskim zasiedli po Twojej lewej, a drugi po prawej stronie. Odpowiedziałeś, że dostanie się ono tym, dla których jest przygotowane. A nie było dla nich przygotowane. Dla kogo było przygotowane? Możemy powiedzieć, dla Twojej matki. To ona była i jest najbliżej Ciebie. Jest tutaj. I właśnie jak w każdą sobotę wieczorem ją prosimy, aby to ona nas prowadziła w liturgię niedzielną. Bo ona, Pani, najlepiej Ciebie rozumie, jest Twoją matką. A któż rozumie dziecko lepiej niż jego matka? Mario, Ty też najlepiej potrafiłaś i potrafisz się wsłuchiwać Ducha Świętego, którego Ojciec do Ciebie a dzisiaj do nas posyła. Tak, i tegoż Ducha Świętego, którego Ty, Panie Jezus, Ojcem posyłasz, bardzo prosimy, żeby oświecił nas, jak rozumieć te dzisiejsze słowa, a są to trudne.
Słyszeliśmy, Panie Jezu, Twoje słowa. Kto by między wami chciał stać się wielki, nie będzie sługą waszym, a kto chce być pierwszym między wami, nie będzie wolni, niech będzie niewolnikiem wszystkich. A dzisiejszy świat nie lubi słowa niewolnik, sługa. To nie na te czasy. To nie na te czasy. A tymczasem, tymczasem właśnie dzisiejszy człowiek często jest niewolnikiem. Niewolnikiem internetu, narkotyków, wielu innych jeszcze rzeczy, ale nazywa się wolnym. Tak, na czym ta wolność polega? Cały nasz system zachodni to jest liberalizm, to pochodzi od słowa liber, wolny. A niestety to jest wolność od czego? Od przykazań. Rób tak, co chce ta. I to jest wolność. To jest wolność. Tymczasem wolność prawdziwa to jest być wolnym do czegoś, móc coś robić. I to wbrew naszym popędom, zachciankom. I tak trzeba też rozumieć to słowo niewolnik czy sługa. Po łacinie sługa to servus. Ci bardzo starzy to jeszcze pamiętają takie czasy, kiedy się witano servus, servus. A co to miało oznaczać? Do usług. Dzisiaj już nie ma takiego pozdrowienia, ale sens tego zachowany jest właśnie w dzisiejszych czytaniach. Żeby być do usług wszystkich. Ale tutaj też znowu trzeba wiedzieć, w jakim sensie być do usług. Nie żeby spełniać wszystkie twoje zachcianki, ale wszystko w świetle Ewangelii. Tak, Panie Jezu, to Ty przypominasz nam często przykazania największe miłości Boga i bliźniego. Mamy spełniać życzenie naszych bliźnich, ale przedtem ma być miłość Boga. Panie Jezu, co to znaczy miłość Boga? To znaczy wpatrywać się w Ciebie, Ciebie naśladować. I właśnie o Tobie słyszeliśmy w pierwszym czytaniu.
proroka Izajasza. Spodobało się Panu zmiażdżyć swojego sługę cierpieniem. Tak, Panie Jezu, tutaj nie wstydzisz się tego słowa sługa. Tak. I to jeszcze Ty, będąc Bogiem, zgodziłeś się na cierpienie. I tutaj pokazałeś nam, co to znaczy być sługą w tym rozumieniu, jak Ty chcesz. To znaczy zgodzić się na cierpienie. To nie znaczy, że mamy szukać cierpienia, ale każdego wcześniej czy później ono dotyka. I na pewno wiele osób tutaj obecnych wie, co to znaczy cierpienie, ale też mamy tutaj pokazane owoce tego cierpienia. Jeśli wyda swe życie na ofiarę za grzechy, ujrzy potomstwo, dni swe przedłuży, a wola Pana spełni się przez niego. I to właśnie są owoce rodzicielstwa, przedłużenie swoich dni. Właśnie tym jest wydanie, zrodzenie potomstwa. I to jest wielka nagroda dla rodziców, którzy mają potomstwo, dzieci, wnuków. To jest przedłużenie życia, ale to przedłużenie życia, Panie Jezu, o którym Ty myślisz, to nie tylko ziemskiego życia, ale to jest przedłużenie życia ku wieczności. I to jest właśnie wola Pana, która ma się spełnić przez Ciebie na nas. Panie Jezu, słyszeliśmy też o Tobie w drugim czytaniu. To mówi do nas. Ono, bracia, mając arcykapłana wielkiego, który przeszedł przez niebiosa Jezusa, Syna Bożego, trwajmy mocno w wyznawaniu wiary. Właśnie tutaj jest warunek tego, żeby móc przyjąć cierpienie dla nas. Właśnie w tym jest ten warunek, żeby trwać mocno w wyznawaniu wiary. I po to tutaj, Panie Jezu, nas zapraszasz, a my przyszliśmy, żeby w tej wierze trwać. Wierze w Ciebie, Twojego Ojca i Ducha Świętego, jak to teraz wypowiadamy. Módlmy się za wszystkich ludzi, aby pragnęli sobie służyć, zachowując przykazania Boże. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za nasze rodziny. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się <clears throat> o zdrowie i błogosławieństwo dla całej rodziny Wojtyczka, szczególnie dla Alojzego i Marii. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za odebrane łaski z prośbą o zdrowie i błogosławieństwo dla całej naszej rodziny. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za nauczycieli, którzy niedawno obchodzili swoje święto, aby znajdowali radość w uczeniu, wychowywaniu dzieci do chrześcijańskiej szlachetności. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkich naszych rodaków, za nasze rodziny i nas samych, abyśmy wpatrzeni w Maryję szczerym sercem oddawali cześć Bogu w Trójcy Jedynemu. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o zdrowie i błogosławieństwo dla księdza Bernarda Starosty. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za męża Tadeusza o sakrament pojednania. Maryjo, Ty jako czuła matka, skrusz jego serce i pokaż mu, otwórz jego umysł i serce, by zobaczył swoje cierpienie, że to jest przyczyna, a nie rodzina. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas.
Módlmy się za młodzież i dzieci, aby były silne w Bogu. Ciebie prosimy.
O zdrowie i błogosławieństwo Boże i wszelkie, i wszelkie potrzebne łaski dla, dla koleżanki Elżbiety, która dzisiaj obchodzi swoje urodziny. Ciebie prosimy.
Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy Duchu Świętym, za wstawiennictwem Matki Najświętszej przez Chrystusa, Pana naszego.